Dzień dobry Państwu. Ja witam bardzo serdecznie wszystkich samorządowców, którzy są z nami, dlatego że są naszym naturalnym partnerem, jeżeli chodzi o budowanie szeroko rozumianej odporności, odporności polskiego społeczeństwa na niebezpieczeństwo. Tak jak Państwo wiecie, jedną z pierwszych inicjatyw, którą podjął rząd pana premiera Donalda Tuska, to była kwestia przyjęcia ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Od tego roku ta ustawa obowiązuje, wchodzi w życie i są realne już konkretne efekty pracy tej ustawy. I właśnie dlatego dzisiaj się spotykamy. Uruchomiliśmy gigantyczne pieniądze rządowe, pieniądze budżetowe, aby właśnie przygotowywać polskie samorządy, żeby przygotowywać nasze najmniejsze nawet miejscowości na potencjalne niebezpieczeństwo. System ochrony ludności i obrony cywilnej w tym roku zasilony został łącznie szesnastoma miliardami złotych, z czego pięć miliardów złotych to są środki dedykowane na zakup niezbędnego wyposażenia, na rozpoczęcie niezbędnych remontów, na zaplanowanie niezbędnych remontów, jeżeli chodzi o miejsca ukrycia, jeżeli chodzi o infrastrukturę taką jak schrony. To prawie pięć miliardów złotych, które w znakomitej większości dystrybuowane będą do samorządów przez samorządy za pośrednictwem wojewodów. Spotykamy się na Lubelszczyźnie, dlatego że Lubelszczyzna dzięki operatywności pana wojewody jest jednym z liderów tak naprawdę wyda- nie wydatkowania, podpisywania umów na, na, użyt- na użytkowanie tych pieniędzy przez, przez samorządy. Tutaj na Lubelszczyźnie trafi, na Lubelszczyznę trafi prawie dwieście osiemdziesiąt milionów złotych, z czego już dwieście sześćdziesiąt, czyli prawie dziewięćdziesiąt procent zostało zakontraktowane, jeśli tak można powiedzieć. To znaczy zawarte są umowy z samorządami, samorządy rozpoczynają przetargi, aby zakupować to, co najważniejsze, aby zakupować agregaty prądotwórcze, pompy, czujniki, to wszystko i także elementy wyposażenia osobistego, aby wtedy, gdy przyjdzie niebezpieczeństwo, mieć to już na stanie, mieć to przygotowane. Nadrabiamy wieloletnie zapóźnienia w tym zakresie. Przez wiele lat, przez osiem lat naszych poprzedników w tym zakresie nie robiono kompletnie nic. My, ze względu na niebezpieczną sytuację, na to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, musimy szybko te zaniechania, szybko tą nieodpowiedzialność po prostu nadrobić. I mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że będziemy to robić nie szczędząc ani wysiłku, ani pieniędzy, bo w przyszłym roku także zamierzamy na ochronę ludności przeznaczyć kolejne siedemnaście miliardów złotych i kolejne pięć miliardów trafi do samorządów, aby realizować, realizować te najbardziej potrzebne inwestycje. Tu Państwo widzicie przykłady tych inwestycji, ale proszę pamiętajcie, że w ramach tych środków przygotowywane już są plany remontów, jeżeli chodzi o infrastrukturę schronową. Przygotowywane są, zakupowane są beczkowozy, zakupowane są specjalistyczne pojazdy w tych gminach, w których są one niezbędne, tak aby służyć mieszkańcom tych gmin, gdyby przyszła, przyszło zagrożenie. Po kilku latach działania tego systemu będziemy przygotowani na to, aby każda osoba była i przeszkolona, co ma robić w przypadku niebezpieczeństwa, i aby wszystkie służby, które tworzą ochronę ludności i obronę cywilną, były w sposób właściwy wyposażone. Nie tylko na czas W, ale też na czas klęsk żywiołowych.
Tak jak powiedział pan minister, my możemy powiedzieć w województwie lubelskim, że postawiliśmy naprawdę pierwszy bardzo duży krok na tej drodze w odbudowywaniu potencjału infrastruktury służącej realizacji zadań, które wynikają z ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Stawiamy ten krok wspólnie z samorządowcami, którzy są szefami obrony cywilnej na swoich poziomach, tak jak to definiuje dokładnie ustawa. Zaczęliśmy od samego początku i to jest, tak jak powiedział pan minister, droga długa jeszcze przed nami, dlatego że nadrabiamy zaległości nie kilkumiesięczne czy nawet kilkuletnie, tylko kilkudziesięcioletnie. Musieliśmy zacząć od fundamentów, musieliśmy zacząć od zapasowej łączności, od systemu wczesnego alarmowania i ostrzegania. I tak możemy już dzisiaj powiedzieć, że nie mieliśmy podstawowej zapasowej łączności. Dzisiaj przeszliśmy z systemu analogowego na system w pełni szyfrowany, cyfrowy ze wszystkimi powiatami, na kierunku powiat-gmina również ze wszystkimi gminami. System jest zaprojektowany tak, aby w razie awarii mieć zapasową łączność radiową, więc tutaj ten krok został wykonany w stu procentach. Jeśli chodzi o system wczesnego alarmowania i ostrzegania, dzięki dobrej współpracy z Komendą Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej do tych syren dwustu trzydziestu, które mamy, dołożyliśmy sto sześćdziesiąt cztery lokalizacje, które w przyszłym roku wpinamy do ogólnopolskiej sieci transmisyjnej. Jako Lubelski Urząd Wojewódzki rozpisujemy przetarg na dodatkowe czterysta dwadzieścia lokalizacji, które zrealizujemy w przyszłym roku i wtedy będziemy mogli powiedzieć, że w stu procentach w ciągu tych kilku e, miesięcy odpowiemy na zapotrzebowania województwa lubelskiego w tym zakresie.